Siema, dzisiaj znajdujemy się w CS-ie, jest ze mną
Mixon.
i sobie zagramy challenge w CS-ie. Jaki challenge? Bo ty wiesz.
Only Negev.
Tak. Mamy nadzieję, że przeciwnicy nie wytrzymają presji. W ogóle tak, ja ostatni raz grałem w CS-a prawie miesiąc temu, więc będzie śmiesznie. Czemu kupiłem Deagle? Jestem kretynem.
Ja też.
Dobra, no chyba i tak nie będzie stać na Negewa, nie? Ile on kosztuje? 1700.
No.
Dobra. I w ogóle jeszcze to na nowej mapie gramy. W sensie na nowej mapie doszło zradzam za pracą. Dobra, skupienie level master.
First nowa.
Ej, jest u mnie! Dostał! O, Deagle Master!
Jeden po bani.
Ja nie znam tutaj w ogóle miejscówek. Ale...
Jeden plecy masz.
Okej. Lecę!
Ten jest chyba po bani. Plecy.
Słyszę. O! Jest!
Brawo.
Dobrze.
Stać ten Negewa?
No proste, że mnie stać, chłopie. Nastać mnie nawet na dwa. No, super.
No w sumie tak nie możemy z niego
A właśnie, jeszcze zapomniałem powiedzieć, co miałem zrobić widzowie. Powiedz ty, bo ja nie umiem.
zostawić suba i łapkę w górę.
O, wow. Kto by się spodziewał? Wow, jak to jest możliwe? Ginę! Report cheater! Report hacker! No. Tam po lewo był. O, tam też. Dobrze. <laughs> No i git. No tam. Dobrze, dobrze. <laughs>
No i Negev.
No i ten challenge mi się już podoba. Robimy betowanie, kiedy przeciwnicy z rage quitują.
<laughs>
<laughs> Ja im daję z 3 rundy. Dobra. A, kałaszek na skrzydłowym się gra się ma. <laughs> Ta się gra. Dobra.
Się gra się ma. Miesiąc nie gramy, ale...
Się nie gra się ma. A to chyba z granatami możemy grać, nie? Brawo, drużyna. Ciekawe, czy się dołączą do challenge'u. O, noobs! O, to ciekawe. Ja mu pokażę noobs. Daj mi go. Okej.
Jest.
<laughs> Dobra, chłopie, lecę na niego.
Dostał.
Tu jest. Łatwo.
No i git.
To co, już piszemy S, co?
Teraz... No.
Dobra. <laughs> Dobrze, triggerujemy ich.
No.
Widzowie, my tak możemy robić, ale jeśli my byśmy przegrywali i ktoś by nam tak napisał, to nie mogą. <laughs>
<laughs>
Koniec, tyle. 1 versus 2, no. Słaby jest po prostu, a nie, co nie, wymówki ma tylko. O nie, dołączył się do challenge'u, czemu ja podskoczyłem? Dołączył się.
Ciekawe, czy drugi też się dołączył. Bo obserwujemy tutaj najlepszego gracza.
Już nie wiesz.
No. Łaź, bo plecy może nie będziesz miał niedługo. Ło! Ale ci dam info.
Te.
Ja zawsze daję takie info, że na przykład, że może być plecy, potem ty się odwracasz i nagle on ci wychodzi. Spokojnie, stać mnie na 3.
Mi też.
Dobra, trzeba im pokazać, kto ma lepsze negevy, nie? Ja mam wojskowy połysk, co nie? To ja mam skina, więc mam lepszego.
A możemy z kosy dobijać, jak będzie w plecy?
Chyba tak, z kosy możemy, z pistoletu nie. Kosa to jest tylko skill. Co pompę ma? Wow, ale oro zrobiłem.
Uważaj, dobrze.
Ale ja byłem w szoku, bo chłop ze mną...
S.
No proste, że jest. Czekaj, ja też zaraz napiszę. Wiesz co, oni mogą jeszcze autokampy kupić. Ej, widzowie, jeśli dotrwaliście do tego momentu i byście chcieli, to możecie napisać w komentarzu, żebyście chcieli na przykład challenge, same wnerwiające... Wnerwiające? Tak, dobrze powiedziałem. Wnerwiające bronie, czyli autokampa, P90, Mac 7, Negev.
No.
Wszystko.
Albo tylko kontrol.
O, albo tylko shift. <laughs> Jest dużo takich challenge. Możecie, nie wiem, możecie wymyślić jakieś. Ej, plecy!
Okej.
Ci nie. Widziałem, chyba cię nie? Czy ja jestem... Ej! To było nie fair przecież! Ja się nie patrzyłem!
Kupię lepszy sprzęt.
Cofnąć mu tą rundę! Wow! No tam to się nie spodziewałem go! Side.
Przyczajony tygrys.
<laughs> Po prawo tu będzie, na wejściu. Mówiłem? Mówiłem? Wallhack.
Przyczajony tygrys.
No.
Dobrze, napiszmy mu WH. Report.
No, jeszcze ma fake operację pewnie, no. Dosłownie.
I fake ten.
No, order. Chyba.
Medal za służbę.
Albo badge. A nie, to się badge. No. Fake badge.
A bez paki to my też chyba gramy, co nie?
Co?
Bez paki. <laughs>
No po co nam ona? Tutaj w dwóch się nie będę spodziewać. Ej, ale czemu on nie gra z Negevem? Only Negev. Noobs. Tak mi napiszę. Ha. W tym wozie jest. Bynajmniej tam go słyszałeś. O, mówiłem? Masz Mołotowa. Spal mu, spal. O. Dobra, teraz ich szybko zniszczyłem na pistoletu, żeby mieć Negewa, nie? O, dostałem pingu. A nie, nie dostałem. Dobra, to mi się
No, szybkie dwie główki do domu.
O, dzień jak co dzień. I no pomóż mi, no przecież! Dwóch na mnie wyskoczyło, opętani są.
Nie, bo my mówiliśmy dopiero o tej rundzie, że dwie szybkie, dwie główki, nie? Widz, no pom, pom!
Ja już fajki.
Kto tak gra? Za drzwiami. No, tam, no. Tam dokładnie. No, słyszałeś chyba gdzieś tam po lewo. Ale chyba. On ma pompę.
Groźny.
No. Jeszcze ma...
Przecież tu było otwarte. To było kiedyś inaczej.
Zamknęli.
Zmienili to.
Co? Nie, dobra. Wallhack, wallhack. Ewidentnie. Nie wiem, nuby, że grałem pompą, nie? Nie wiem, my gramy skillowymi brońmi.
No.
Teraz już się nie dam tak zrobić na blisko. Ej, no! Nie, jego Negev jest lepszy. 93 dostał.
Jego też. A mój dwa!
Dwa dostał?
Pokczam!
<laughs> To było blisko.
No.
Dobra, wystrzelałem cały magazynek. Ej, co zawiodło?
Ty no.
It's...
No bo negewiarz.
No! Nie! No przecież włączyłem wallhacka i jego tam nie było.
Nie.
Dobra, bo trzeba teraz zagrać na przyczajonego tygrysa. Ja tutaj stoję, on o mnie nie wie. Zostałem go schopy. No i co? On ma większy damage, widzowie, no przecież...
Wygraliśmy to. S.
9-4 dla nas? Przecież my byliśmy pierwsi pod tero, czyli chyba wygraliśmy, nie?
No.
Dobra, czyli widzowie, tą gierkę wygraliśmy, lecimy do następnej. Ej, Mikołaj, spadłeś ze srebra 4.
Co jest?
<laughs>
Nie rusza mnie to.
Dobra, lecimy z następną mapką Lake. No mam nadzieję, że będzie druga wygrana, nie?
CSGO postanowiła, że mi rangę zabierze.
No! <laughs> Ale to pewnie widzieliście pszenicę.
No bo byliśmy tak dobrzy, że nam zabrali rangę. A w sensie mi.
No, ale nie no! Ale to jest chyba jak w LoLu, nie? Że przecież srebro 3 jest lepsze od srebra 4.
No tak.
No, no to przecież awansowałeś, to o co chodzi? Wiesz co, jeszcze on ma aima, w tym problem.
No.
Ole, ojeju, widzowie, przecież widzieliście to? Co, dostanę nagrodę najlepszego gracza, czy o co chodzi?
Na górę poszedł chyba.
No to gdzieś, bo i tak jestem najlepszy.
Przecież my i tak to wygramy.
No właśnie. Weź defu, ja cię będę chronił, czy coś. O, uważaj! Nie, nie broniłem cię!
Nie, defuję. Masz? Nie umiesz.
No, ale zabij mnie, to o co chodzi? <laughs> Który raz ja powiedziałem, o co chodzi. Dobra, pokazać. Ej, cheater. Wiesz, jak zrobić tego fraga? Pa.
Wiesz co, jednak nie aż taki łatwy.
Ty! 9 HP mu zadałem.
To mało. A on też zadał 9 HP, to może ty mi zadałeś 9 HP.
Coś ty z drzwiami zrobił.
Ja? Przedziurawiłem. Ej no! Nie, dobra.
Peter!
Wolhack. No, łatwo z takimi.
Wiedziałem, że zawsze ruski ma wallhacka.
Ja wiedziałem, że... Pamiętaj, jest taka jedna zasada. Ty, jak zawsze przegrywasz, grasz na cheaterów. Nie ma opcji, że przegrywasz na normalnych graczy. Aha. <laughs> Widzowie? <laughs> Nie chcę tak żyć. Idę stąd.